Szanowni Państwo, tegoroczna rywalizacja o Puchar Rowerowej Stolicy Polski w naszym mieście zakończyła się bezprecedensowym sukcesem. Przez to, że została przyjęta przez mieszkańców i jego sympatyków w sposób przekraczający nasze wyobrażenia, zostaliśmy rowerową stolicą Polski. Ten wynik, fantastyczny wynik obrazuje piękną skalę zaangażowania mieszkańców i sympatyków naszego miasta, a w tym roku zarejestrowanych w aplikacji Aktywne Miasta było 4271 uczestników. Mieliśmy zarejestrowanych 106 grup. Przejechaliśmy wspólnie prawie 860 tysięcy kilometrów. Przejechalibyśmy tym samym prawie 22 razy kulę ziemską. To wprost nie do uwierzenia, a jednak cyfry nie kłamią. To wspaniały wynik i fantastyczna promocja Białej Podlaskiej i całego regionu, bo przecież nasi przyjaciele, sąsiednie miejscowości, a także najodleglejsze zakątki kraju, a nawet świata kręciły razem z nami.
To sprawdzę waszą czujność, którzy byliście na samym początku. Czy wiecie, pamiętacie, jakie jest hasło dzisiejszego wieczoru i całego roku? Biała Podlaska!
Przeżywamy wspólnie piękną przygodę. Udowodniliśmy sobie i całej Polsce, że to właśnie w Białej Podlaskiej jest ta wyjątkowa społeczność, która traktuje rowery nie tylko jak sport, jako rodzaj aktywności ruchowej, ale po prostu jako styl życia, którego nieodzownym elementem jest uśmiech, życzliwy stosunek do siebie nawzajem, radość ze wspólnego, aktywnego, zdrowego, licznie razem spędzanego wolnego czasu. Tyle się mówi w dzisiejszych czasach o atomizacji społeczeństwa, o tej samotności w tłumie. Zobaczcie, jak pięknie w Białej Podlaskiej pokazaliśmy sobie, że każdy może znaleźć przyjaciół. Prawie nikt nie jeździł sam. Jeździliśmy licznymi grupami. Przed chwilą to zostało wspomniane. 106 grup, bardzo licznych, od kilku do kilkudziesięcioosobowych, które tak wspólnie, radośnie razem czas spędzały, bardzo aktywnie. Podkreślmy też z dumą, bo na to zasługujemy, bardzo ambitnie. Codziennie w zakładach pracy, w grupach sąsiedzkich, wśród znajomych, w rodzinach licytowaliśmy się na to, kto ile kilometrów przejechał, kto ile Białej Podlaskiej dołożył, jakie są relacje między poszczególnymi zawodnikami, między poszczególnymi rywalizującymi grupami, wreszcie pomiędzy rywalizującymi miastami. I okazało się, że to my jesteśmy najlepsi. Cały świat, cały rozwinięty i rozwijający się świat chce zmierzać w tą dobrą stronę. Rowery to przecież jeden z najbardziej ekologicznych, przyjaznych nie tylko przyrodzie, naturze, ale przede wszystkim jej najważniejszemu elementowi, człowiekowi, sposobów lokomocji. I w Białej Podlaskiej właśnie pokazujemy, jak powinno się to robić. Mam ogromną satysfakcję, że jako samorząd miasta stajemy na wysokości zadania. Pozwólcie, że przypomnę. Zaczynaliśmy tę kadencję z 9 kilometrami dróg rowerowych w Białej Podlaskiej. Mamy ich już w tej chwili po kilku latach niespełna 40, a nawet więcej, gdy dokończymy te realizowane w tej chwili inwestycje, których finisz planujemy jeszcze przed końcem bieżącego roku. Tak właśnie tworzymy sobie to przyjazne środowisko i przyznajmy to, mamy ogromną satysfakcję, buzia sama się uśmiecha, gdy na ulicach miasta coraz częściej mijamy coraz liczniej jeżdżących na rowerach. Dzisiaj rano jechałem z dziećmi do szkoły.
Po drodze minąłem, jeżeli powiem, że kilkudziesięciu młodych rowerzystów, to pewnie mocno nie doszacuję. Zwykle już w tych późniejszych godzinach pod szkołą brakuje miejsc przy stojakach, a często ogrodzenia szkoły są też szczelnie wypełnione poprzypinanymi rowerami. Patrzę na naszych świetnych dyrektorów szkół, przedszkoli. Jesteśmy dogadani w tej sprawie. Kolejne wiaty są między innymi w zespole szkół zawodowych przez naszych fachowców z Brzeskiej spawane. Jeszcze raz pięknie wam za to dziękuję. Jestem dumny jako prezydent, jestem szczęśliwy jako mieszkaniec swojego miasta, że z Białej Podlaskiej pochodzę, że mieszkam wśród takich wspaniałych ludzi. To są te piękne puchary, które wywalczyliśmy w poprzednich latach, w tym roku. Jesteśmy niesamowicie usatysfakcjonowani i wierzcie mi, jeszcze raz to powiem, pojechać do wspaniałego, pięknego miasta, metropolii Bydgoszczy i usłyszeć tyle ciepłych słów o niesamowitym mieście, z którego się pochodzi, które ma się zaszczyt reprezentować, usłyszeć te wszystkie pytania, które można sprowadzić do jednego. Jak wy to wszystko robicie, jest niesamowitym przeżyciem. Do końca życia to będę pamiętał, aczkolwiek bardzo liczę na to, że przecież nie ustaniemy w staraniach. Drodzy mistrzowie, przyjmijmy to rycerskie, sportowe zobowiązanie, że nie odpuścimy i tego pucharu w kolejnych latach nie będziemy chcieli wypuścić z rąk. Brawa dla was, dzięki wam bardzo!
Proszę Państwa, korzystając z okazji, część z Państwa, jak nie większość, pewnie oglądała naszą konferencję podsumowującą rowerową stolicę Polski. Już tam Państwu, czy Panu Prezydentowi głównie gratulowaliśmy tego sukcesu, ale korzystając z okazji, że jestem tu dzisiaj, stoję w tym miejscu, chciałbym każdemu z Państwa osobno pogratulować tego wyczynu, bo od samego początku narzuciliście takie tempo, że nikomu nie udało się Was doścignąć. Także ogromne, ogromne gratulacje, nie tylko ode mnie, ale przede wszystkim od prezydenta Bydgoszczy, pana Rafała Bruskiego, który niestety nie mogło być dzisiaj z nami, jednakże kazał przekazać ogromne gratulacje i szacunek dla każdego, kto kręcił dla Białej i osiągnął taki wynik. Mój cel na ten rok był 1000 kilometrów, ale niestety, jak to w czerwcu bywa, więcej historii przed komputerem, rozmów z państwem, czy to w mediach społecznościowych, czy na mailach, więc ten cel niestety nie został osiągnięty, bo skończyłem na niecałych 800 kilometrach, ale jest to lepszy wynik niż w roku ubiegłym, także jest to jakiś mały krok do przodu.
Kochani, pozwólcie, że w naszym wspólnym imieniu na ręce Tomka złożymy podziękowania naszemu przyjacielowi, prezydentowi miasta Bydgoszczy, Rafałowi Bruskiemu i jego niesamowitym współpracownikom, bo to oni nam tę frajdę zorganizowali. Uczciwie przyznali się, że nie odkrywając Ameryki, skutecznie czerpali inspirację z takiej rywalizacji zaproponowanej europejskim metropoliom przez które z miast włoskich? Przez Bolonię.
Ale byli pierwszymi, którzy zrobili to w Polsce. Zaprosili miasta prezydenckie i przypomnijmy sobie, że 56 miast prezydenckich w tym roku w tej rywalizacji wzięło udział. Co roku ta liczba rośnie. Myślę, że naszym wspólnym świetnym przykładem zarazimy w kolejnych latach następne takie miasta. Niech cała Polska się tak pięknie bawi. Tomek, wielkie dzięki dla Was. Serdeczne pozdrowienia dla naszego kolegi prezydenta Rafała Bruskiego.
Gabrysiu, tak o miłości może porozmawiajmy. Powiedz mi, co kochasz najbardziej?
Makaron.
Wow, pyszne.
I makaron.
No, ja też to lubię.
No to jeszcze makaron.
Super, prawie jak Włoszka.
Prawie. Tak. A co ty kochasz?
Ja kocham sport i święty spokój.
No to już wiemy, że mamy większą grupę miłośników świętego spokoju niż makaronu. Jak Państwo widzicie, są różne rodzaje miłości i jej obiekty, a my chcemy Wam pokazać ten rowerowy rodzaj miłości, który przerodził się w drugą miłość wielką, ale zobaczcie sami.
To są nasi nowożeńcy.
Takie rzeczy tylko w rowerowej stolicy Polski, takie śluby tylko w Urzędzie Miasta. To jest usługa tańsza niż cukier i czereśnie. Wystarczy tylko zadzwonić do USC.
To zaszczyt udzielać ślubów, występować w tak zaszczytnej roli w czyimś najpiękniejszym momencie życia. Pewnie wiele z nich będę długo wspominał, ale to jest taki, którego nie da się zapomnieć. Ta wspaniała para, którą zaraz zapytamy o to, jak nią została i pewnie okaże się, że nieprzypadkowym był ślub właśnie w takiej formie, pokazała, że można z radością, z dystansem i z wielką miłością, tą szczerą, nieprzykrywaną formalnymi wspaniałościami, tylko tą bliskością i cieszeniem się z bycia razem. Jeszcze raz wielkie brawa dla was. Karolino, Tomku, powiedzcie, jak się w sobie zakochaliście?
No poznaliśmy się na rowerach, na trasie rowerowej Green Velo. No i tak mnie to sprowadziło do Białej Podlaskiej, bo ja ze Śląska pochodzę, z Bielska Białej. Czego bym dla niej nie zrobił, nie? No i tak to wyszło, że już tu mieszkam długo. I tak wpadliśmy na ten pomysł, właśnie poznaliśmy się na rowerach, więc trzeba to rowerowo wykorzystać. A to ładnie, a nie jakimś Mercedesem czy tam Audi jechać do ślubu, lepiej takim rowerem. I już nie wiem.
Nie, dobra, nie, już nie. Już nie. <laughs> Ogólnie bardzo dziękujemy jeszcze raz prezydentowi, bardzo dziękujemy za to, że pożyczył nam rower, za to, że mogliśmy pojechać, bo to jest tak.
Tak, bo to jest rower prezydenta. Udostępnił sprzęt, ślubu udzielił.
<laughs> Tak, i że ślubu nam udzielił. Naprawdę bardzo, bardzo dziękujemy.
Zadam jeszcze jedno bardzo trudne pytanie pannie młodej. Wszyscy wiemy, kto rządzi w związkach, więc Karolina, jak czułaś się, gdy to jednak mąż siadł za pierwszą kierownicą?
No właśnie, to jest jedyny chyba tylko minus. <laughs> Brak tak, tego, że ja mogę sobie sterowania, tego komfortu, że to ja mogę sterować. No ale udało się, dał radę i jest w porządku.
Jeszcze raz wielkie brawa.
Dziękujemy.
Słuchajcie, drodzy Państwo, jak to może zaśpiewajmy 100 lat. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam.
100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 Lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Gorzko!
To jest prosta ścieżka do gorzku. Pani